Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
Siemanko ekipo, witam serdecznie, Kasper dla Fansportu, a z nami nie kto inny, tylko Kuba Rzeźniczak. No niestety przybili im żółwika.
Niestety.
No niestety przegrana. Tym razem się nie udało, a szkoda, bo powiem ci, że początek był bardzo obiecujący i naprawdę był nawet taki moment, kiedy Roger cię obalił, a ty potrafiłeś z tego wyjść i tutaj wszyscy naprawdę aż o, tak się tutaj zrobiło.
Trzeba było.
No ale niestety, potem chyba siła fizyczna, co?
Tak, początek był dobry, te kopnięcia dobrze wchodziły, tam dwa takie od środka mi dobrze weszły. No tak jak powiedziałeś, obalił mnie, udało mi się z tego wstać. Tam był moment, z trenerem już rozmawiałem, że mogłem tam kolano na wątrobę wsadzić. No i problem się pojawił w tym momencie, w którym spodziewałem się, że może się pojawić, jak przyjmę taki potężny cios. To po prostu wtedy powinienem albo się skleić Rogerowi do Rogera, albo po prostu uciec z tego miejsca. Ja stanąłem, przyjąłem kolejne i <laughs> walka się niestety skończyła. Tak jak mówię, no to płacę, można powiedzieć, takie frycowe, tak?
No też ważą te ciosy Rogera?
Jestem... No teraz powiem, że nic nie czuję, a wtedy no musiał, no chyba, nie wiem, jak to było wygląda, jak to...
No straciłeś po prostu równowagę, nie? I potem...
No to musiały ważyć, no ale to były pierwsze poważne ciosy, które w życiu przyjąłem i nawet czuję, nie wiem, to głupio brzmi, ale czuję taką satysfakcję, że mam te pierwsze ciosy za sobą i to jest dla mnie ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o te sporty walki i na pewno będę kontynuował treningi, bo myślę, że materiał jest. Zabrakło też troszeczkę czasu, no bo 3 miesiące w całym życiu treningów, to chyba nie było aż tak tragicznie.
Nie no, tak jak mówię, początek był fajny, potem jednak mam wrażenie, ta siła fizyczna Rogera trochę zaważyła, bo jednak było widać po waszych posturach, że lekko się różnicie. No ty tutaj naprawdę wyżyłowany, po prostu praktycznie gramy, a to tłuszczu tam u ciebie nie widać. Chyba dieta piłkarza jeszcze jest, bo trzeba przyznać, że ci piłkarze na emeryturze troszkę inaczej wyglądają.
Ja mam też dobrą genetykę, ale tak, dbam o dietę. No ta różnica była wczoraj na ważeniu, była różnica chyba 4 kg, ale wiesz, jak to jest z tym zbijaniem wagi, że na drugi dzień tam można już mocno dołożyć. I myślę, że tam było 7-8 kg na pewno różnicy i myślę, że to też biorąc pod uwagę to jego doświadczenie, no musiało potem się przełożyć na walkę. Ale gratuluję Rogerowi, też widziałem nawet po walce, że bardzo przeżywał to, bo jest takim bardzo emocjonalnym też facetem, bardzo, bardzo w porządku i to też nie jest jakiś wstyd z nim przegrać.
Kuba, no to zadaję ci pytanie, co dalej? Jaki jest twój plan? Dalej Freak Fighty, przyszły rok na pewno coś się szykuje, czy na razie dłuższa przerwa? I no właśnie, co ty teraz będziesz robił? Tak, jesteś na emeryturze piłkarskiej.
<coughs> Wygryzę ciebie.
<laughs> Dobra, dawaj. Nie no, Hetman Gołąb czeka, nie?
No, tak jak Hetman Gołąb zadzwoni, to z przyjemnością pogram. No a tak na poważnie to mówię, będę kontynuował te treningi.
Coś będę chciał wrócić do piłki, nie wiem, czy właśnie już w charakterze piłkarza, czy w jakimś innym, tam chcę się, tak powiem, po nowym roku zacząć rozglądać, no bo to jednak sporty walki też mnie troszeczkę wciągnęły i hartują ducha, hartują charakter, hartują ciało i tak jak mówię, no będę trenował, zobaczymy, że jakieś propozycje będą.
No na razie masz tylko dwie walki, więc...
Jak będą, to może skorzystam, jak nie będzie, to nie skorzystam.
Czyli to nie jest tak, że masz jeszcze zapewniony jakiś pojedynek.
Nie, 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 ja podpisałem kontrakt na jedną walkę.
Na razie jest...
No myślę, że tak jest najbardziej sprawiedliwe. Jak federacja będzie chciała, to pogadamy, nie będzie chciała, to nie pogadamy.
Słuchaj, a jak ci się w ogóle podobają freak fighty? No liznąłeś już, można powiedzieć, starych freak fightów. Teraz mają być jakieś zmiany. Co byś zmienił, tak z twojego punktu widzenia? Co byś zmienił, co ci się tutaj nie podoba? No bo są pewne rzeczy, które się nie podobają jakby ludziom na górze i tak się zastanawiam, jakie zmiany mogą zrobić freak fight.
No to myślę, że te rzeczy, co się nie podobają normalnym ludziom, to ja należę do normalnych ludzi, więc wszyscy wiemy, o czym mówimy. Myślę, że też niektóre te formuły <coughs> się po prostu przejadają. No wiemy, jak świat idzie do przodu i trzeba co takich nowych rozwiązań szukać. Nie wiem, co planują tutaj władze federacji. Nie zastanawiałem się nad tym, co by można było zmienić, ale no na pewno zmienić coś trzeba, bo wiemy, że no jak coś jest już kilka lat, no to wiadomo, się ludzie się z tym oswajają, to już nie wzbudza tak wielkich emocji i sam jestem ciekawy, co będzie.
Kuba, no musimy kogoś wyzwać, no. Kogo masz tam na liście? Ja to bym chciał z jakiś...
Ja miałem na liście, jakbym wygrał, a <laughs> nie wygrałem, więc
Nie, nic nie ma?
nie ma w tej chwili nikogo. Ale moja żona mówiła, że tak sobie popatrzyła, to jej się to spodobało, nie?
Czyli jednak jest zajarana.
No podoba jej się, jeszcze moja żona ma taki, no ma dobry charakter do takich sportów i już zapowiedziała, że będzie chodziła na kickboxing do Alligatores. No więc zobaczymy, może jakieś 2 na 2, ja z żoną przeciwko komuś.
No to już wiesz, 2 na 2 dzisiaj, zobaczymy jak dzisiaj się zakończą pojedynki 2 na 2, jak typujesz main event?
To by było na bogato. Tu są pojedynki 2 na 1.
2 na 1, przepraszam, 2 na 1, pomyliłem się.
Myślę jednak, że Alan wygra.
Tak?
<coughs> Myślę, że Alan wygra, no bo myślę, że jest lepszy od Ferrariego w MMA, a no tutaj taty Ferrariego bym jednak nie liczył, no bo no też z racji wieku.
Wiek robi swoje, nie?
No myślę, że tak, no to jest taka trzeźwa moja ocena. Mogę się mylić oczywiście, ale myślę, że jednak Alan no, w tych sportach walki ma większe doświadczenie i chyba większe umiejętności.
Kuba, ostatnie już pytanie, zmierzam tutaj do brzegu. Czy Legia wygra Ligę Konferencji? Bo jak patrzymy na tą grupę w Lidze Konferencji, to no całkiem, no już idźmy na grubo.
Czy wygra tą grupę, czy Ligę Konferencji w ogóle?
No jak ty to widzisz?
Nie, myślę, że będzie...
I czy jesteś też zdziwiony tym, jak to wygląda ten moment, czy po prostu no, Liga Konferencji to jednak są właśnie gdzieś tam te buty Legii?
Czy jestem zdziwiony? Nie, no wiem, że te europejskie puchary to też różnie. Myślę, że Legia tak naprawdę oprócz Betisu chyba, no to wszyscy ci rywale byli do ogrania i Legia po prostu zrobiła to, co do niej należało.
Ale myślę, że doceniajmy <clears throat> to, jak gra i Legia, i Jagiellonia, no bo jednak przyjemnie to się ogląda.
A ty jesteś w ogóle z Legią jeszcze? Jakby gdzieś tam...
Oczywiście, kibicuję.
Tak, ale też gdzieś do klubu czasami się udajesz, czy raczej tam nie ma już kontaktów z nikim za bardzo?
Znaczy utrzymuję sporadyczny kontakt tam z Konradem Paśnickim, z kierownikiem, z tymi ludźmi, z którymi w Legii byłem.
Okej.
No, jak wiemy, jak to w piłce się wszystko szybko zmienia, piłkarze się miksują, w Legii też dużo się od mojego odejścia pozmieniało na tych funkcjach zarządzających i tak dalej. Z Tomkiem Kiełbowiczem mam czasami kontakt, z którym też grałem, więc no to idzie wszystko do przodu, ale Legia zawsze będzie w moim sercu, zawsze będę kibicował. No i tak zostanie na zawsze.
Dobra, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Show must go on.
Show must go on.
<laughs> Dzięki.